Koniec. Panie szkielecie, coś się tu wyprawia, zaraz dostanie pan wpierdol doznania. Ło! Jeszcze państwo kruczkowie, co się dzieje z tym padem, nyga? No i witam was bardzo serdecznie i lecimy dalej z Momodorą Głodomorą. No i tłuczemy szkieleta. I w ogóle te kruczki tutaj są. I to sprawia, że to jest takie ciekawe, że takie małe wprowadzanie przeciwników, z którymi walczyliśmy wcześniej, tylko że walczyliśmy wcześniej z wersją, że tak powiem, Max. No, ponieważ ten potwór jest tak wielki jak wersja Big Mac. Big Mac, stworak i rozpierdzielak. Tutaj musimy w sumie znaleźć te nasze... Kurde, jak tu... O, poset pakiet Ancestry i bierzemy... Usuwamy ten nasz Bachman Patch i bierzemy Bellflower, żebyśmy mogli się podleczyć trochę. Ogólnie niby w planach miałem zdobycie, znaczy osłonięcie mapy na 100%, ale wpadłem na pomysł, czy aby przypadkiem nie zrobić czegoś takiego, że pokażę wam alternatywne endingi, jakie są w tej grze, bo są dwa endingi, albo trzy, nie pamiętam dokładnie. I tutaj mamy parkę, która się chowa w sumie tutaj. Pamiętam, bo graliśmy, znaczy grałem sam. <clears throat> Mój ziomeczek holenderski Roczan oglądał to ze mną. Tak więc pozdrawiam cię, ziomeczku, serdecznie po raz kolejny. I no, ci ludzie nam mówią, jak bardzo ta budowla jest skoruptowana, ale ja mam na to wyjebkę i po prostu słucham, co oni mają do powiedzenia. Nawet popijają herbatę. A, proszą mnie, żebym dołączył do nich. Nie dołączę. Ale czemu skrzyneczki są pełne? Ja nie rozumiem, co tu trzeba w ogóle robić, bo tutaj skrzynki są otwarte, nie? I takie tam, i takie tam. No ale kurde. Jest takie specyficzne odczucie odnośnie tego. Te drzwi są zablokowane, żeby oni byli bezpieczni. W ogóle są tu jakieś jajka, nie jajka.
A ten jeszcze Hadoukenami z ryja strzela. Heh. Nic wielkiego, kolego. Dobra, ale powiem szczerze, że od czasów jak skończyły się matury, to strasznie tak trochę nudnawo jest, bo nie mam tak naprawdę nic do roboty poza graniem i wychodzeniem na dwór. Czyli ogólnie jest taka lipa. Tutaj w sumie muszę wyjść, bo tam life up był. Zawsze te więcej trochę HP, nie? Zawsze coś. O, i widzicie? Nawet są drzwi, nawet jest plakat Illuminati. Ta gra zrobiła tą całą akcję w World Trade Center 11 września. <laughs> Ha, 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 nieśmieszne. Tak, pasywna umiejętność, która zwiększa nam szybkość strzału. To było fajne. A to nie było aż takie mocne, ale weźmiemy już z zasady. Dobra, i pokażę wam ogólnie, co to jest za spell. Ten Violet Sprite. Naprawdę wielkie dupy ten spell nie urywa. To jest taki pół shield, że tak powiem. Naprawdę nic wielkiego z tego. To jest po prostu taki spell, żeby był. No i padłem. <laughs> No cóż. Człowiek jest przyzwyczajony do tego, że pada co chwila w Momodorze. No ale no nic z tego się nie dzieje, tak? Po prostu gram, bo gram, gram jak noob. W ogóle w Elswordzie wyszła nowa postać wczoraj, 1 czerwca. Ta postać zwie się Rose i ona jest tak naprawdę postacią, która została dodana do Elsworda ze względu na kolaborację z Dungeon Fighter. To jest takie MMO dungeon crawlerowe, podobne do Elsworda w takim sensie, że to jest dungeon crawler. I tutaj tak, mój plan jest taki, żeby po prostu się tak telepnąć tutaj, zebrać health upa i się teleportować z powrotem. Znaczy teleport, no to jest taki dash w powietrzu. Dupy nie urywa, ale jest przydatny i to bardzo przydatny. <laughs> Dobra, w sumie tutaj ten shield się może przydać nawet.
W celu takiego ułatwienia opróżniania tego poziomu. Opróżniania, dobrze, że nie wypróżnienia. <laughs> I tak, z pasywnej umiejętności to wezmę sobie tutaj teraz ten Magnet Stone. Dobrze. Czy wiecie, ten Magnet Stone to jest raczej takie tymczasowe rozwiązanie, żeby po prostu było łatwiej, nie? Ten już myślał, że Hadoukenem mnie strzeli. Ale mu się nie udało. Co mi tam minimapa podpowiada, żeby iść w górę. Moje pajęcze instynkty dzwonią mi po uszach. Ojeju! O ty frajerze! O ty frajerze! Już masz w tubę. Ogólnie o co tu chodzi? Tutaj w sumie mi się przyda użycie Quick Arrow. To jest taki skill, który sprawia, że strzały instantownie, to znaczy instantownie, kurwa jest polskie słowo od tego, natychmiastowo trafiają w swój cel. To sprawia, że powiedzmy szybki sniping przeciwnika jest bardzo łatwy. No i tutaj odblokujemy następne takie ukryte drzwiczki i w środku, z tego co pamiętam, to można zdobyć bodajże pudełko z wiatraczkiem. Jeśli dobrze pamiętam. Ta czaszka się śmieje. Może dlatego, że jest taka lipna sytuacja polityczna na świecie. Ta czaszka się śmieje. Ta czaszka się śmieje ze wszystkich dram, które występują na polskim YouTubie. Taka prawda. Nie! Zniszczę ten obraz. Dobra. W ogóle taka ciekawostka, ta gra ma w sobie ulepszenie broni. Właściwie nie można tego nazwać bronią, raczej ulepszenie liścia.
Dostaliśmy czarną skrzynkę. Właściwie to jest prezencik taki i to jest, proszę ja was, key item, jeśli dobrze pamiętam. Nie, źle pamiętam. Gdzie ten item jest? A, Black Sachet. A, to jest umiejętność pasywna. Zwiększa znacznie obrażenia. Z szansą na to, że dostaniemy damage, czyli coś, co mi się nie podoba. Już wolę tutaj wziąć Quick Arrow, żeby szybciej sklejać wary przeciwnikom. Ale patrzcie, jakie to jest mocne, jak naładujemy na maksymalny poziom strzały. To jest po prostu jeden wielki zastrany machine gun. Machine gun zniszczenia i zagłady, no naprawdę. Dobra, i tutaj mamy drzwi, które są zablokowane, więc one nas nie interesują jak na razie. Jak widzicie, to Momodora nie jest taką grą, przy której można mieć jakiś fest zajebiście mocny komentarz, który jest bekowy czy coś. To jest po prostu raczej taka przyjemna gra, w którą się powinno przejść w zaciszu domowym. Bo nie ma żadnej rewelacji u niej, w takim sensie, że no, to jest dobry materiał do komentowania czy coś. To jest raczej taka, jak już mówiłem, to jest taka no fajna gierka do pogrania sobie w zaciszu domowym, bez żadnego wariowania w nagrywanie. No ale co, jak już człowiek zacznie coś robić, to powinien skończyć, nie? <laughs> No wypada. Wypadałoby coś takiego zrobić, więc to robię. Tutaj mamy coś fajnego. Tutaj muszę się zmienić w Whiskasa Whiskersa 2600. I tutaj w ogóle jest ciekawostka. Góra, dół, góra, góra, dół, dół, lewo, prawo. To jest fajny kod. To jest ciekawostka. To jest kod, który pozwala nam przywołać taką fajną wróżkę rozpierdoluszkę. I jak widzieliście, zrobiła takiego jednego zajebistego wielkiego szubda łupa im prosto w twarz. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo. Zapamiętać to trzeba.
I ona się pojawia raz na zgon, z tego co pamiętam. A, trochę zesrałem to wszystko. Nie ma to jak mieć strzały, które trafiają w swój cel natychmiastowo. Wow, to no tutaj trochę było blisko z tym. W ogóle pomyśleć, że te nawiedzone obrazy... Nie, te nawiedzone obrazy są trochę wkurzające. Przypominają mi się czasy, jak grałem w Rogue Legacy i tam też obrazy były strasznie wkurwiające. Jeśli się nie wiedziało, jak w nie grać. I powiem szczerze, że Rogue Legacy to była gierka, w którą mi się przyjemnie grało i niestety jej nie przeszedłem jeszcze, ale planuję kiedyś tam, za rok może, albo dwa, albo za 50. Tutaj mamy, o, widzicie, odblokowałem sobie skrót. Już tam prawie, prawie, że tam wszystko odkryłem na górze. Tak, prawie wszystko. Ogólnie Momodora to jest taka gra, która no nie do końca wypadałoby robić w niej jakiekolwiek cięcia. Według mnie wszystko trzeba pokazywać przy tego typu grach. No, na przykład przy Devil May Cry'u jakieś tam cięcia można robić przy zagadkach czy coś, ale przy grach typu Momodora trzeba wszelaką... Powinno się wszystko pokazywać, jeśli jest ta pewna ciągłość tego wszystkiego, nie? No i tutaj spadłem. Użyję tutaj tego niezbyt mocnego spela.
I tutaj powinniśmy dostać, tak, Sealed Wind, zapieczętowany wiatr. To nam się przyda ze względu na to, że będziemy musieli się przedostać w pewne miejsce, w które już byliśmy, bo to jest miejscówka. Było blisko. To była miejscówka gdzieś na początku gry, w tym opuszczonym mieście. To jest obszar, który... Kurde. Nie! No nyga! Pad mi się przestawił i padłem. Zajebiście. 2 na 10 nie polecam. Jeszcze konsola mi się włączyła i ja pierdolę. Dobra. <laughs> Issue naprawiony, że tak powiem. Ojeju, z doskoku mnie dojebał. Tego się nie spodziewałem, że on zrobi takiego haciopuncia. Dobra, to ja w sumie zraszuję tak trochę na tą górę. W sumie powiem szczerze, że tutaj by się nawet Bachman Patch przydał, ale jak ktoś wie, co robić, to problemu dużego mieć nie powinien. No i tutaj tak ledwo, tak o kant dupy, że tak powiem. Ogólnie da się to, że tak powiem, to przejść bez zabijania żadnego przeciwnika. W ogóle da się tą grę przejść bez zabijania przeciwników poza bossami, tylko że to jest tak w pizdu trudne, że szkoda gadać. Dobra, zapieczętowany, tak, zapieczętowany wiatr już zdobyliśmy. Jestem bliżej, tak mi się wydaje przynajmniej. Tak, jestem tutaj. Wiedziałem. Czyli w sumie moja intuicja mnie nie zawiodła. I teraz tak, tutaj mamy ten przedmiot Sealed Wind. To musimy użyć, ale w formie człowieka. I to otwiera nam skrytkę.
I dostaliśmy ulepszoną wersję liścia. Dobra, i teraz możemy iść tędy w prawo. Coś tutaj mamy. I tak naprawdę to był skrót. Ale czy jesteście gotowi na to, co zobaczymy teraz? Bo teraz nadchodzi następny boss. A ten boss to już jest to peckie gówno. Więc biorę naszą ubrudzoną małą chusteczkę. Biorę nasz wspaniały Sparsehead i do tego wezmę Bachman Patch. Jak widzicie, boss opiera się na atakach melee. Więc strategia jest prosta co do tego bossa. O, i mnie zdjął, to muszę się zgame overować znowu. Fuck. Ja pierdolę. Dobra, lecimy następną próbę. Już jestem trochę podirytowany tym bossem. Jak on mnie uderzył, psia jego zasrana mać! Dobra, zabij mnie. Dobra, wróciłem. Tłuczemy jeszcze raz tą mędę. A właściwie dwie mędy.
Fuck. Musiałaś mnie, frajerko, trafić, co? Musiałaś. Ty psia końcówo. Ty penisie, ty. Jestem już tym zmęczony. Chcę już ubić tego bossa. Nyga. Fuck. No to teraz będę, zobaczymy, kto tu jest lepsiejszy. Ja cię pocisnę. Space on! Skuj ryj frajerowi. Walka z podwójnym bossem, próba 2648. Dzień 80. Już mam dość. Kurwa! Dobra. Już mnie ten boss zaczyna frustrować. I to tak fest. Tak jak za pierwszym razem przechodziłem tą grę. Dobra. Teraz zmieniłem strategię. Pierdolę leczenie się. Będę napierdalał ile wlezie. Będę brutalny. Na hita mnie to kurestwo zdjęło. Dobra, zmiana planów. Ja nie robię no hitrana. Ja po prostu tego bossa rozpierdolę w drobny mak. W chuju to mam, czy zdobędę z niego item. I tak go nie używałem, jak go zdobyłem za pierwszym razem. Mam to po prostu gdzieś. Rozjebię tego bossa. <clears throat> I będę się cieszył. Frustracja moja nadejdzie końca. W końcu. I teraz tak. Spark Spread jest gotowy. Czas na ujebanie skurwysyna. Widzicie? Gra się robi o wiele łatwiejsza, jak się człowiek nie stresuje tym, że nie zdobędzie itemu. Ja mam po prostu tego bossa dość. Ja go zniszczę. Ja go zmiażdżę jak Pudzian Najmana.
Widzicie? Ha, i zdechła. Dobrze jej tak. Ma frustracja została rozładowana. Pokonaliśmy tego double bossa, pieprzonego Ornsteina i Smougha tej gry. I dobrze. Ja tymi rage'ami kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało patrzenie na moje faile i na moje wpienianie się. Zobaczymy się w następnym odcinku Momodory. Na razie i cześć.
Daddy, daddy cool, yeah. Daddy, daddy cool. Daddy.